Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Jet Jet, a to BattlefieldPlay4Free, jednocześnie mój pierwszy odcinek na YouTube. Słuchajcie, na tym kanale będą różne specjale, let's playe. Nie wiem, jak będzie z vlogami, ale no cóż, dobra. Możemy wreszcie przejść do gry i co jest? No okej. I dobra. No i tak, w BattlefieldPlay4Free mogliście się domyślić, że jest to strzelanka. I do gry, okej. I tak. Na pewno zrobię coś w rodzaju zagrać z Jetem, czy też bądź zagrać z widzami, coś w tym rodzaju. I tak, pamiętam, że jedynym wymaganiem, żeby mieć tą grę na swoim komputerze, to chyba 2 GB wolnej pamięci, coś takiego. I dobra. Czekam, aż się załaduje ta gra, bo chcę wreszcie wam pokazać, jak to wszystko wygląda. No dobra. I tak, wszystko, co wam się nie będzie podobało, typu nie podoba wam się intro, nie podoba wam się mój mikrofon, nie podoba wam się wszystko, co tam zauważycie, to piszcie, że nie podoba wam się dana rzecz, ponieważ to po prostu postaram się to zmienić. I okej, lekkie lagi zaczynają nas zabijać. I okej, co tam mamy? Jest tutaj jeden, którego spróbuję zestrzelić. I tak, wiem, że w tym odcinku nie ma mikrofonu. Na przyszły raz postaram się już, żeby odcinek z mikrofonem był. No dobra. Z mikrofonem, Boże, z głosem. No okej. Tutaj raczej nic takiego wielkiego nie zdziałam. I mnie zabili. Teraz tak, ten odcinek będzie jakiś taki krótki, jakieś 5-10 minutowy, może nawet i 3 minutowy, nie wiem. Nie patrzę na czas i zazwyczaj odcinki będą trwać tak 10 minut. Z różnych gier będą. Zresztą piszcie mi sami, jeżeli chcecie, w jaką chcecie grę. Nie wiem, na przykład, nie wiem, co chcecie. I odcinki będą się pojawiały tak co tydzień w sobotę, bądź w niedzielę. Nie wiem, jak to będzie, jak się wyrobię. I dobrze.
No kurczę. I tak. No to mówiłem, że odcinki będą w sobotę bądź w niedzielę. Jeżeli będzie jakieś święto, no to odcinek będą dwa odcinki przed, tydzień przed, bądź dwa odcinki tydzień po święcie. Dobra. I tak, ten odcinek może być bardzo lamiący. Mikrofon może być... Dobra. Ten odcinek może być bardzo lamiący. Mikrofon może być zły, ja mogę grać źle, ale to mój pierwszy odcinek. Wybaczcie mi, na następny raz na pewno to zmienię. Obiecuję. I tutaj był jeden, widziałem. No okej. No dobra, to ja tutaj za chwilę będę miał 16 miejsce i ja z wami się o to założę. I zazwyczaj, jeżeli będę robił odcinki z Battlefield Play for Free, no to będą to zazwyczaj całe rundy. Natomiast już teraz już się z wami żegnam, bo to był bardziej taki odcinek informacyjny odnośnie co będzie na moim kanale i tak dalej, i tak dalej. To do następnego razu i no cześć!